Powiem szczerze, że mieszkałbym w czymś takim. Czemu nie? Tutaj na dole był ten sklepik. Na górze pewnie są komnaty właściciela. Taki kominek. Wow. Mistrzostwo świata. Świetnie to jest wykonane. Piękne. Tu pewnie jakaś wędzarnia jest na górze. Ja. Pięknie dym leci na górę. I można wędzić. A tu królewski grill. No i kolejny przystanek.